Witam serdecznie dzisiaj o poranku. Inflacja w Polsce na poziomie osiem do dziewięciu procent w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. To jest temat przewodni tego wpisu. Na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania no-, komentarzy i lajkowania wpisów, jeżeli uważacie Państwo, że niosą one dla Was jakąś wartość. Mam też taką informację, że dzisiaj o godzinie, od godziny dziewiątej piętnaście na antenie telewizji Biznes dwadzieścia cztery będę miał, e, przyjemność poprowadzić, być uczestnikiem rozmowy na żywo nad, dotyczącej rynków i perspektyw finans-, e, rynków finansowych w najbliższym czasie, więc jeżeli ktoś ma ochotę, to zachęcam, żeby o godzinie dziewiątej piętnaście włączyć tą telewizję. I oczywiście zachęcam wszystkich do tego, żeby śledzić mój portfel, patrzeć na to, jak radzę sobie, e, w inwestowaniu podczas inflacji. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to z-, zachęcam do wysłania specjalnego maila. Adres e-mail jest poniżej, a każdego dnia po sesji na Wall Street będziecie Państwo otrzymywać specjalną wiadomość z informacjami na temat tego, jak zamierzam następnego dnia zmodyfikować mój portfel w zależności od zmieniającej się sytuacji rynkowej. Zapraszam, zachęcam i zaczynamy. Inflacja w Polsce na poziomie osiem do dziewięciu procent w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. E, Takie wnioski płyną z raportu Grant Thornton, który wczoraj pojawił się na rynku. I tutaj, jak widzicie Państwo na pierwszym wykresie, e, gdy Grant Thornton spytał się średnich i dużych firm, jak za-, zmieniają się w najbliższych cenach, w najbliższych dwunastu miesiącach ceny produktów tych firm, to siedemdziesiąt jeden procent na przełomie września i października firm odpowiedziało, że zamierza je podnieść, gdy w dwa tysiące dwudziestym roku było to czterdzieści firm i tylko pięć procent firm, y, odpowiedziało, że zamierza obniżyć ceny w najbliższych dwunastu miesiącach, a w poprzednim roku było to dwadzieścia, y, było to tylko cztery procent, więc tutaj taka, e, taka różnica, czyli sześćdziesiąt sześć procent. E, Jest to największa różnica od, e, momentu publikacji tego wskaźnika. I tutaj to sygnalizuje, ponieważ tutaj firma Grant Thornton sygnalizuje, że ten wskaźnik, który oni pokazują, bardzo dobrze koreluje z zachowaniem inflacji C P I w Polsce. I to według nich sygnalizuje, że w przyszłym roku można oczekiwać inflacji w Polsce na poziomie ośmiu do dziewięciu procent inflacji C P I oczywiście. Zobaczymy, czy tak będzie. Jeżeli ktoś jest z Państwa zainteresowany tym raportem, to tu w opisie będzie, specjalnie podlinkuję dla Państwa, e, link do tego, mm, specjalnego raportu. E, jeżeli ktoś chce z Państwa poczytać, zaznajomić się, poczytać więcej, to zachęcam. Dlaczego ten raport dzisiaj powstał? Ponieważ, e, e, wczoraj powstał, ponieważ dzisiaj o godzinie dziesiątej poznamy dane o inflacji C P I w Polsce w październiku. To są dane wstępne i one, jak widać tutaj Państwo widzicie, zakładają, że inflacja w październiku ma sięgnąć sześć przecinek cztery procent. Najbardziej pesymistyczni ekonomiści zakładają, że będzie to sześć przecinek sześć, a najbardziej optymistyczni, że będzie to sześć przecinek jeden, więc tutaj widać wyraźnie, że nie ma zwolenników utrzymania inflacji poniżej sześciu procent, więc tutaj inflacja ma z hukiem przebić ten psychologiczny poziom, więc zobaczymy dzisiaj o godzinie dziesiątej, jak w rzeczywistości to będzie. Na kolejnym slajdzie widzicie Państwo, że najnowszy raport, który się w tym tygodniu pokazał o tym, jak, o, jakie są oczekiwania inflacyjne Polaków, o, to jest raport GUS-u, zasygnalizował, że Polacy pierwszy raz od, po, pro, praktycznie od pół roku zaczęli znowu oczekiwać wzrostu inflacji. Co prawda wzrost inflacji nie jest, te oczekiwania inflacyjne nie są jeszcze na takich poziomach ekstremalnych, e, jakie obserwowaliśmy rok temu, natomiast pokonanie tego maksimum z ostatnich miesięcy sygnalizuje, że tutaj oczekiwania inflacyjne Polaków ruszyły znowu do góry. I wczoraj także został opublikowany ciekawy raport banku P K O B P, który zasygnalizował, że gdyby od obecnego poziomu pół procenta stopy procentowej Narodowego Banku Polskiego stopy procentowe wzrosły o sto albo o dwieście punktów bazowych, a pamiętajmy, że prognozy rynkowe zakładają, że w przyszłym roku stopy procentowe będą o co najmniej sto pięćdziesiąt punktów bazowych wyżej niż obecnie, no to wtedy yy, yy, zmiana kosztu obsługi za-, zadłużenia yy, kredytów hipotecznych yy, nie wzrosłaby aż tak bardzo dramatycznie, więc nie byłoby dramatu. Po prostu sięgnęłaby ona poziomów sprzed pandemii. Więc taka, więc takie wnioski są bardzo interesujące i ciekawe, ponieważ sygnalizują, że wzrost stopy procentowej dla kosztów obsługi zadłużenia w, wśród Polaków nie będzie aż tak dramatycznie, jak wielu inwestorom, wielu uczestnikom rynku i wielu Polakom mogłoby się wydawać. I tutaj kolejny ciekawy wykres banku, który pokazuje, jak zmieniło się zadłużenie sektora gospodarstw domowych do P K B, jakie są kredyty konsumpcyjne i hipoteczne do dochodów gospodarstw domowych. I tutaj się, jak widzicie Państwo, już od dziesięciu lat praktycznie nie zmienia się ta relacja, nawet zadłużenie spada, te kredyty hipoteczne i konsumpcyjne są co Polacy mają coraz większą zdolność do obsługiwania tych kredytów, więc zadłużenie nie jest problemem dla gospodarstw domowych. Ten wykres jest bardzo ważny, bardzo ciekawy i wnioski z niego płynące są niezwykle interesujące. No i oczywiście kolejny wykres pokazuje, jak bardzo zwiększa się bufor bezpieczeństwa gospodarstw domowych. Ten wykres pokazuje, jakie, jakie są aktywa finansowe sektora gospodarstw domowych w stosunku do P K B. Czyli generalnie mówiąc po ludzku, jak zwiększyły się w ostatnim roku oszczędności Polaków. Widzicie Państwo, jak wyraźnie, bardzo dynamicznie o ponad piętnaście procent P K B. piętnaście procent P K B to jest około trzysta miliardów złotych. Tyle zwiększyły się oszczędności Polaków w całym sektorze, w całej naszej gospodarce, więc tutaj zdolności do obsługi długu, zdolności do wytrzymania potencjalnych wzrostów stóp procentowych wynikającego ze wzrostu inflacji i z czynników podażowych oczywiście są jak najbardziej duże i nie należy się przejmować wzrostem stóp procentowych w Polsce. Takie są wnioski, jakie płyną z tych obserwacji i z tych analiz. No i teraz zobaczmy, co się dzieje na rynku, ponieważ rynek złotego może zareagować na te informacje. Na razie tutaj na, na złotym, na euro złotym utrzymujemy się nad poziomem cztery sześćdziesiąt, więc jednak scenariusze prowzrostowe są faworyzowane. Natomiast pamiętajmy, że jesteśmy na, cały czas na, w strefie oporu cztery sześćdziesiąt, cztery sześćdziesiąt pięć i w, praktycznie w każdym momencie, jeżeli tylko duzi gracze, jeden przynajmniej duży gracz będzie chciał, to może dojść tutaj w każdej chwili do jakiejś korekty dynamicznego impulsu umocnienia krajowej waluty. Natomiast wczorajsze wydarzenia na euro-dolarze sprawiły, że para dolar do złotego obroniła poziom czterech złotych. Mieliśmy do czynienia z umocnieniem złotego względem amerykańskiego, e, dolara. Natomiast warszawska giełda zachowuje się coraz słabiej. Tutaj utrzymanie pod poziomem dwa tysiące czterysta punktów sygnalizuje pogłębienie korekty, czyli odbicia od tej górnej linii wielomiesięcznego trendu wzrostowego, od której się teraz po prostu odbijamy. Ale obrót cały czas, jak widzicie Państwo, jest poniżej średniej kroczącej, więc e, wygląda na to, że spadki są tylko i wyłącznie korektą spad-, e, taką w trendzie wzrostowym. Natomiast dzisiaj też poznamy wiele ciekawych danych makro e, ze świata. O godzinie dziesiątej będą to wstępne dane o dynamice wzrostu P K B w Niemczech. Dane mogą mieć wpływ na rynek, więc warto na nie uważać. O godzinie jedenastej będą tożsame dane dla całej strefy euro o P K B, więc także należy obserwować, co się będzie wtedy działo. O godzinie jedenastej poznamy także wstępne dane o inflacji C P I dla całej strefy euro, która ma także wyraźnie wzrosnąć. Tutaj niektóre prognozy zakładają, że inflacja może przebić poziom czterech procent.
Więc ten odczyt będzie też niezwykle interesujący. Zobaczymy o godzinie jedenastej, jaka jest inflacja w całej strefie, w strefie euro. I o godzinie czternastej trzydzieści poznamy arcyważny wskaźnik dotyczący inflacji, na, który baz-, na którym bazuje Fed, czyli to inflacja P C E za wrzesień i ona może mieć bardzo duży wpływ na wycenę amerykańskiego dolara, po-, ponieważ pamiętajmy, że w najbliższą środę mamy decyzję Fedu w sprawie stóp procentowych i jest bardzo prawdopodobne, że będzie ogłoszony taper, więc każda wyższa inflacja będzie w naturalny sposób sprzyjała umocnieniu amerykańskiego dolara, pomimo tego, co się w ostatnim czasie tutaj działo na amerykańskim dolarze. No i zobaczymy, jak zareagują amerykańskie obligacje, ponieważ tutaj utrzymanie, e, obligacji pod poziomem jeden przecinek sześćdziesiąt na rentowności jednak generalnie będzie sprzyjało, e, scenariuszom zakładającym umocnienie amerykańskiego dolara i gry pod, e, taper. Natomiast, e, też należy pamiętać, że cały ten, cały dzisiejszy dzień będzie też walką o to, o kształt świec tygodniowych, ponieważ i miesięcznych, ponieważ zakończ, po pierwsze kończymy tydzień i kończymy dzisiaj miesiąc na rynkach finansowych, więc zamknięcia mogą mieć szczególne duże znaczenie. I wczoraj pamiętajmy, że doszło do ciekawego zjawiska odwrócenia krzywej dochodowości na dłuższym krańcu na amerykańskich papierach, ponieważ rentowności amerykańskich dwudziestek były, stały się wyższe niż trzydziestek i to pokazuje, że tutaj rynek oczekuje na, em, coraz bardziej agresywną politykę Fedu w krótkim terminie, więc, e, krzywa dochodowości generalnie zaczyna się wypłaszczać. E, wczorajsza sesja na Wall Street, e, dokonała, e, za-, zanegowania wcz-, środowego spadku, więc, e, wygląda na to, że z technicznego punktu widzenia był to tylko, e, ruch powrotny do najbliższego wsparcia, a zamknięcie na maksimach, e, z-, sugeruje, że tutaj giełda ma ochotę jednak kontynuować wzrosty, kontynuować hossę, a ostatnie spadki były tylko chwilowym, e, problemem. I moim zdaniem powinno to rzutować na wszystkie, e, inne giełdy na całym świecie, zwłaszcza że wczoraj nie-, niemiecki DAX obronił w bardzo ładny sposób wsparcie piętnaście tysięcy sześćset punktów, które widzicie Państwo, jakie ma duże znaczenie na wykresie. Więc tutaj indeks DAX ma otwartą przestrzeń do ataku na swoje maksima wszechczasów w okolicach szesnastu tysięcy punktów. A dzisiejsza sesja, e, w Japonii w momencie tworzenia tego wpisu także daje podstawy ku temu, żeby wierzyć, że popyt w Europie przejmie inicjatywę i będziemy świadkami dobrej sesji, e, na giełdach w dniu dzisiejszym. I wczorajsze, y, oczywiście informacje z E C B doprowadziły do umocnienia euro wbrew, y, tym prognozom które wieścił, na których bazował rynek. Po pierwsze, mieliśmy do czynienia z ruchem mocnym wzrostowym i nie sprawdziły się prognozy rynku opcji, który zakładał małą zmienność. Tutaj euro-dolar jednak wykonał ruch, przebił ostatnie maksima, więc być może jesteśmy świadkami impulsu, który będzie miał większą historię, większą długość. Natomiast także pamiętajmy, że zbliża się Fed, więc wszystkie informacje, które się w najbliższym czasie będą pojawiać, zwłaszcza te dzisiejsze o inflacji P C E ze Stanów Zjednoczonych, mogą w naturalny sposób zanegować ten impuls, który się wczoraj na rynku amerykańskiego dolara i euro generalnie pojawił. No i zobaczymy, co się będzie działo na rynku ropy naftowej, ponieważ tworzenie w tym ty- dzisiaj świecy tygodniowej może sprawić, że ta świeca będzie miała prospadkowy charakter z powodu odbicia od górnej linii półrocznego trendu wzrostowego i to może być tym zwiastunem dającym korektę. Dzisiejsze zamknięcie pod poziomem osiemdziesiąt dwa pięćdziesiąt byłoby zachętą bardzo wyraźną do kontynuacji trendu spadkowego w krótkim terminie na ropie naftowej, więc ten poziom będzie moim zdaniem kluczowy. No i oczywiście zbliżamy się także do ważnych wsparć na rynku miedzi i być może w najbliższym czasie także tutaj czeka nas batalia o to, w którym kierunku w średnim terminie podąży cena tego metalu. Może mieć to oczywiście bardzo duży wpływ na wycenę na przykład K G H M-u, czyli pośrednio także na wycenę indeksu W I G dwadzieścia. Na sam koniec zwróćmy uwagę na Bitcoina, który także zanegował swoją formację, wybicie dołem z formacji małej R G R. Takie zanegowanie zachęca do tego, żeby wrócić do hossy, wrócić do wzrostów. Więc dziś, zadaniem dzisiaj byków jest utrzymanie nad poziomem sześćdziesięciu tysięcy punktów. Im wyżej zamkniemy dzisiejszy dzień, czyli tydzień, tym lepiej dla byków na tej kryptowalucie. Dziękuję bardzo za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam oczywiście do subskrybowania, dodawania komentarzy, lajkowania wpisów, jeżeli uważacie Państwo, że niosą one dla Was jakąś wartość. Zapraszam od godziny dziewiątej piętnaście na transmisję na żywo mojej rozmowy na antenie telewizji Biznes dwadzieścia cztery. No i oczywiście tych wszystkich, którzy chcą śledzić mój portfel, do wysłania specjalnej wiadomości, adres e-mail poniżej, a każdego dnia po sesji będziecie otrzymywać Państwo informacje na temat tego, jak zamierzam następnego dnia zmodyfikować mój portfel w zależności od zmieniającej się sytuacji rynkowej. Zapraszam, zachęcam i życzę dzisiaj stopy zwrotu i miłego dnia.